No, to witam was bardzo serdecznie, ja jestem Piechol, a to jak widać na załączonym obrazku jest Dead Island Riptide, czyli nigdzie dalej się nie wybieramy, cały czas wyspa Palanoi. Quest tym razem pod tytułem, zobaczymy, może coś z wątku głównego? Nie, to zostawię dla was, żebyście sami to przeszli. Może, o, bezpieczna przystań. E, Maggie ma problem, co czy problem? Maggie jest bezpieczna, ale przyjaciele Maggie, którzy mieli się z nią skontaktować, no nie odzywają się, jak to bywa w trakcie trwania apokalipsy zombie. Pewnie coś się stało, trzeba po prostu tam iść i im pomóc, ewentualnie podobijać, bo pewnie tak przebiegnie ten scenariusz, ale zobaczymy. Dobra, w każdym razie sto szesnaście metrów, no to lecimy. Okej. Dość wyspa Palanoi jest troszeczkę bardziej podmokła niż Banoi z jedynki. Troszeczkę to utrudnia poruszanie się, ponieważ postać nie zasuwa pełnym sprintem w wodzie, jeszcze pływaki, tak, nowy rodzaj zombie. Po prostu trzeba go sieknąć, zanim wstanie. I tyle w temacie. O! No. Może też szpadelkiem powymachiwać dosyć ładnie. Dobrze. Więc siedemdziesiąt metrów. Niedaleko, niedaleko. Ale moment, zobaczmy, co się stanie, jeżeli go nie sieknę pierwszy. Rzuci się na mnie. A poza tym potem co się dzieje? Wstaje i leci w wodzie w ogóle, mając w dupie gęstość cieczy. Ech, no, dobra. To też nieważne, to wszystko poboczne sprawy w porównaniu z tym, co mam teraz zrobić. Dobra. A, no to biegniemy. I właśnie o to chodzi, że nie biegniemy, ponieważ kurwa brodzenie w wodzie spowoduje, że bohater zasuwa tak kurewsko wolno. Ale zombiaki oczywiście nie, w dupie gęstość cieczy. No nie wiem. Może te magiczne buty, które zawierają tyle obrażeń, są tak ciężkie, że nie, no nie można zasuwać sprintem. Więc wleczemy się do celu. Powolutku, wykończając zombiaki po drodze. Oj, coś za plecami się dzieje. Uuu, ten jeszcze żyje. I teraz szukaj szpadla w wodzie. No nie róbcie mi tego. Bardzo lubiłem ten szpadel. O, jest. Dobrze. Czy mi się zdawało, czy ogień palił się nawet pod wodą? A, też nieważne. Gdzie jest mój magiczny szpadel? Jest i on.
Who wants some of this?
Jestem emocjonalnie związany z tym szpadlem, czyli moment, teraz podejrzewam, tutaj trzeba wejść na górę, tak? No, Logan też nie jest sprinterem, jeżeli chodzi o wchodzenie po drabinach. A dalej tutaj. No. I co nas czeka na górze?
Żarcie. Chyba. Alkohol, też jedzenie, koktajl, no prawie nóż do rzucania. Dobra, rozumiem, że chodziło o to, ale gdzie są ci przyjaciele? O, są jabłka. No ale Logan, wsuwaj, wsuwaj. Dobra, i szkic widzę, co to jest. Rozpruwacz. Jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Dobra, czyli rozumiem, nie chodziło o to. Hmm. No dobra. To zrzucamy to na później. Albo nie. E, I wracamy. No tutaj się chyba da zeskoczyć. Zobaczymy. Do wody! O, kurde. Chyba jedzenie jabłek się, że tak powiem, kompletnie nie opłacało, ponieważ teraz straciłem wszystko. Ech, no dobra. Taka jest cena za skakanie z dużej wysokości. No momencik, momencik. Czy to nie było na pewno to? Czy ja czegoś po prostu nie podniosłem? Znajdź obóz w domu na drzewie. To tam nie było domu, więc... Dobra, lecimy w kierunku innego drzewa. Ale nie wiem, opuszczamy zielony okrąg, więc cofamy się. No dobra, może jednak rzeczywiście coś ominąłem. A poza tym stąd lepiej będzie można się rozejrzeć. Gdzie jest dom na drzewie? Hmm. No tam jest dom. On jest co prawda na drzewie, no ale jest dosyć wysoko położony. To już zaraz to sprawdzimy, wejdziemy jeszcze raz tutaj. No nie. Jeżeli to nazwać domem, no dobra, to ten dom nie ma dachu w każdym razie. Dobra, to idziemy tam. No Logan, mógłbyś się pospieszyć troszeczkę. O, w ten sposób chociażby. No nie, no też nie o to chodzi. Hmm.
I know it's here.
No widzę podpowiedź droga, że e, o to chodzi, ale kurwa, no nie mogę znaleźć. Proste. Może tam? No nie. No nie, no kurwa to jest to. To o co chodzi? No dobra, idziemy tutaj, no co nam pozostaje innego? Czy tutaj jakoś coś, kurde, zgliczować? Nie.
Ale rzęsista ta ulewa, nie ma co. Choć <laughs> warunki pogodowe akurat tak szybko się zmieniają, tak dynamicznie. Więc nie zdziwiłem się, jak za pięć sekund już będzie takie słońce napierdalać, że nie będzie nic, nic widać. No dobra, nie, już za daleko się oddaliłem. O, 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 cicho, cicho, bo Logan biegnie sprintem. A, taki jest sposób na to, widzę. Zasuwać przy brzegu, liczyć, że Logan zawadzi nogą o jakiś stały ląd. No dobra. O, i tak jak mówiłem. Słoneczko, gdzie, jaka ulewa? Była jakaś ulewa? Nie, no co wy, kurwa. Tu już się opalam od dwóch godzin, a nie chmurki na niebie. W sumie nawet nie widać nieba. O, ani jednej chmurki. Tam przez ten mały przestrzał widać. No. Ej, no dobra, no idę tam, no cholera. Że przynajmniej coś ciekawego tam znajdę. Kurde, bo tak brodzić w tej wodzie powolutku jak ślimak, to, to nie jest fajne, no. Kurwa, gdzie jest moja motorówka? To by można było szybko motorówką załatwić. A takowe też tu są. Okej, może warsztacik zahaczymy? Dobra. Tu, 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 tu. Oj. Leżeć, leżeć. O, i papeć. Ten chce się bardzo dostać do środka. Co tam zostawiłeś, kolego? No chodź. Zobacz, jaki mam płonący szpadel. A, widzę rozgrzewka najpierw, przed walką. Ej, kurwa. I tak to jest, jak się za bardzo cwaniaczy. Kurde. Później trzeba łopatę zepsuć. To jest ten kurewsko długi most? Aha, dobra, ale na razie tam nie idziemy. Wejdziemy do środka, zobaczymy, czego tak właściwie te zombiaki tam chciały z środka. O. Czy to jest kręgosłup? Też część dolnej szczęki. E, fajnie, fajnie. Kurwa, źle to zabrzmiało, nie? Dobra, w każdym razie. Co tu jest? Aha, moment, ja tutaj byłem ostatnio, tutaj biegał taki zajebiście wielki zombiak, dealer, od którego trzeba było zabrać narkotyki, które były ukryte tutaj gdzieś pod podłogą. Tak jest, tutaj jest zejście. W każdym razie to był inny quest, którego nie nagrywałem.
Dobra, pozbierajmy wszystko, co jest do wzięcia, ponieważ jak to w tych grach bywa, przedmioty się respawnują, tak samo jak przeciwnicy zresztą.
Hmm. Anything useful?
Dobra. Nic, kurwa, useful właśnie, Logan, o to chodzi. Oprócz paru pierdół i chyba z dwóch tysięcy dolarów, no to nie, nic tam nie było. No dobra, ale szukamy dalej domku na drzewie. No, nie lubię pozostawiać niezrobionych questów. Lubię zamykać sprawy do końca. O, dzień dobry, cześć, ej, stój, zwolnij, ej, stój, kurwa. No. Cii, spokojnie, już jest wszystko dobrze. Yy, dobra. Znajdźmy cel w obrębie oznaczonego na zielono obszaru widocznego na mapie. Włączmy jeszcze mapę. No już bliżej się nie da, no to jest gdzieś tutaj. Jedyną ciekawą rzeczą w tym obrębie jest ten balkonik. Nic więcej. No tam już będzie za daleko. No kurde, no. Dobra, wejdę jeszcze raz. I może naprawdę przegapiłem jakiś leżący na ziemi przedmiot, jakiś list, nie wiem, od tych przyjaciół, że e, sorry, poszliśmy do Maka, a zaraz wracamy. Kurwa, cokolwiek. I może o to chodzi. A ja będę miał trzeci raz nadaremno tam wchodzić. O, to się zdenerwuję troszeczkę. No dobra, sprawdzamy jeszcze raz. No są książki, ktoś tu siedział. E, są papierosy. Wyglądają wicerowe niebieskie. O, o, o. Yeah! Dobra, co napisali?
Here it is.
Co napisali, no? Halo, Logan. No nie mów, że wchodziłem trzeci raz po to, żebyś tylko podniósł i nawet bym nie zobaczył, co to jest. Tak właściwie. Eee, o. Maggie, dotarliśmy do domu na drzewie, mamy mnóstwo jedzenia i zaopatrzenia. Jutro ruszamy na zachód. Mam nadzieję, że znajdziemy stałe schronienie. Potwory nie mogą być wszędzie. Hmm. Optymistycznie, optymistycznie.
Maggie, we made it to the treehouse.
O, właśnie.
We have plenty of food and supplies. Tomorrow we're going west. We really hope we can find more permanent shelter. Those things can't be everywhere.
Aha, czyli teraz rozumiem, mam znaleźć jeszcze obóz. No dobra. trzysta pięćdziesiąt trzy metry. pięćdziesiąt? Nie, trzysta osiemdziesiąt. Eee, dobra, kto by kurwa na to patrzył? Daleko w chuj. Zwłaszcza brodząc po pas w wodzie. Eee, no dobra.
You like that, asshole?
Dobra, furia załadowana, więc jakby co można dupsko ratować w podbramkowej sytuacji. A teraz tak po prostu, no nawet nie chce mi się tam podchodzić, żeby go zaciukać, więc będę szedł tak boczkiem, wężykiem, troszeczkę, jeśli nie wstanie. W ogóle z... Kurwa, no pływa sobie, śpi w wodzie, no. Pływak, <laughs> kurwa. Kreatywnie bardzo, naprawdę. Czy to jest ten owoc? Nie. E, za blisko. O, na przykład, że ten jest na mojej drodze, to no nie będziemy specjalnie odchodzić. Pochrapiemy się troszeczkę, popluskamy się. Przy okazji przeczesując teren. Bo ten szpadel trzeba podreperować. To dosyć niedługo. O, dobra, magnes. Dzień dobry. Dolki, dolki. Hmm. Czemu nie mogę go podnieść? Czyżbym nie miał miejsca? Wyjebiemy coś. O, męczący nóż. No to niech się męczy gdzie indziej. Okej. Coś tu jest? Jeszcze nie. Lecimy dalej. Moment, moment, a to trzeba iść tam. Nie, nie, no dobra, jakiś objazd będzie na pewno. Mam nadzieję, że delikatny. Czy tu się przedostanę w tym miejscu? Czy tutaj przejdę? Żeby dostać się aż tam. Nie, no na pewno, dobra. Nie ma co zamulać, idziemy.
I guess we're done.
Okej. No chyba, że zrobimy przystanek w tej oto podróży tutaj właśnie. W Matace. To jest nazwa klubu, miejscowość, co to jest? Welcome to Mataka. We have food, drinks, phone and rooms for rent. Które podmokłe te pokoje, no ale dobra. Nikt nie mówi, że standard będzie wysoki, to nie musi być zawsze pięć gwiazdek, nie? All inclusive. Zombiaki included. No dobra, widzę zombiaki, no to włączymy furię. Nie będziemy się pierdolić niepotrzebnie. Ups. Jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, jeszcze ktoś? Nie, nikt więcej. Eee, nie, nie zbieramy kluczy francuskich, ale zbieramy za to pieniądze. Tak jest. Zwłaszcza w dużych ilościach. A, kurwa, już przestraszyłem. Ja pierdolę, no to mówiłem, tych nienawidzę najbardziej.
Aha, ten tam dryfuje, dobra. Nie no, wejdziemy, wyjdziemy z tej cholernej wody i robimy przerwę. Gdzie tutaj wejdźmy sobie. Bezpiecznie będzie. No, no lo... I ej, łódź. No dobra. To już wiem, jak będę się przemieszczał szybciej w następnym odcinku. Logan, proszę, nie wkurwiaj mnie, wskocz tam po prostu. No. Schodki. Okej. Okay. Dobra, wejdźmy na wszelki wypadek tutaj jeszcze. O, warsztat. Dobra, to naprawię już poza anteną, że tak powiem. Dobra, no to w takim razie trzymajcie się, widzimy się następnym razem. Cześć.